Szkoła. A, zapomniałam wspomnieć. W tym filmiku będą te same pet shop, będą nowe pet shopy oprócz Belli i Alice. To naszych youtuberek. No, wreszcie pierwszy dzień. No, wreszcie weszłam do durnej szkoły. Co to muszą być durni uczniowie? O, ja nie. O, zakochana para. No, ciekawe, o czym będą się kłócić. Gucio ma przerąbione.
Ej, kochanie, dlaczego zadawałaś się z tymi dziewczynami?
A, jeszcze dwie dziewczyny, co lubią się wygłupiać. Wow, przepraszam. O, jakaś nowa. Ciekawe. Przepraszam. Kurka wodna. O nie, rudy śledź. Kurka, trzeba uciekać. Przepraszam.
O, sorry.
Ta przejdę tą drogą. Ach, kurka wodna. Co to by zrobić?
Nic ci nie jest?
Nie, nie jest. Ech, dobra, poczekam do dzwonka. Okej, Kati. O hej! Jak to u ciebie? No wszystko okej, ale no jakby to pomyśleć, okropne to jest, że że pani nauczycielka coś tam powiedziała, że zrobi nas sprawdzian. Racja. Och, okropne to. Myślałam, że będzie po prostu normalna lekcja, nie? Racja. O, trzeba na lekcję. Chodźmy.
Ej, zostaw, nie, daj, przepuść mnie, błagam cię.
Przepraszam.
O, sorry.
Widzisz tę nową? Dobra, chodź. O nie, on znowu. Kurka wodna, czemu nie mogłaś ze mną usiąść? No sorry, pani by nas także rozsiadła. Racja. Dobra, to ja idę. Ta ławka się nie nadaje. O, końcowa. Zawsze naśmiecona, ale no jak się mówi, lepsze to już niż nic. O, jak dobrze usiąść.
Jak zwykle, muszę być do klasy ostatnia. No, wychodzę.
Poczekaj, poczekaj. Nie, mamy matematykę. O. Ha?
Cześć, mogę się do ciebie dosiąść?
Przykro mi, siedzę już z kimś.
A, przepraszam, a mogę do ciebie?
Okej, sama siedzę. Hej, jestem Kamila.
Cześć, jestem Bridget. Miło mi się poznać.
I tak samo. Wiesz, jaka to jest lekcja? Bo ja kompletnie nie wiem.
Chyba matematyka.
Kurka wodna, ta pani od matmy to mnie wkurza. O, kurka, sorry, przewróciłam się.
Nie, nic nie szkodzi.
Poczekaj, ona chyba wchodzi. O nie, ta głupia lala.
Dzień dobry!
Hej, przygotuj się na pytanie z tabliczki mnożenia.
A liczki mnożenia? No nie.
<clears throat> Uczniowie! Przygotujcie się na test, ale pierwszo zapytam z tabliczki mnożenia. Może... Iza! Proszę panią, a jakie działanie? 8 razy 8. Przepraszam za usterki. Ciekawe kogo... Wiesz co? Iza to niezbyt nie jest matematyczka. Ciekawe kogo teraz pani zapyta. Dobra!
Mam nadzieję, że nie mnie. Schowam się pod ławką.
Kamila! Tak, proszę panią? Ile to jest 6 razy 6? 36.
To!
Dobrze! Czemu ty leżysz?
Kryję się przed matematyką.
Tak, życie znajdzie. Próbowałam tak samo. Zapytała mnie także.
Idę do kibla. Proszę pani, czy mogę wyjść do toalety?
Tak! Nie! Będziemy mieli test! Wiesz co? Widzisz te karteczki?
Mhm.
To przez starych uczniów. Na pewno zostawią jakieś rzeczy. No bierzcie karteczki! Dobra, chodź, piszemy. Na przerwie. O nie, ta sprzątaczka debilna, co mnie zawsze pyta, jak to sprzątać mopem. O nie.
Witam!
Dzień dobry.
Czy masz coś brudnego na sobie?
Nie, dziękuję pani, mnie nie...
Nie, jest pani brudna, jest.
No nie, pani nie dotykaj. Oj, dobrze, że uciekłem od niej.
O, cześć.
Okej, mam pomysł, chodźmy tam bliżej korytarza.
Okej.
O nie, odsuń się ode mnie trochę. Mhm. O nie, dobra, możemy tutaj pogadać nawet.
Okej.
Bo tu jest pusty zakątek, bo tutaj często są nauczyciele i boisz się, że ci podejdą czy coś takiego, więc nie martw się, możemy gadać.
Aha.
Wiesz co? Widzę, że jesteś nowa w klasie. O kurka, pani. Dzień dobry, pani!
Dzień dobry. O, a ty kto to? Bridget.
Chcesz cukierka?
Jestem pani Krysia.
Chcesz cukierka jeszcze? Proszę panią, a pani nie miała zobaczyć karteczki ta? A no tak?
To jest pani Krysia?
Tak, pani Krysia lubi dawać cukierki. A w ogóle, jak widzę, że jesteś nowa i nie znasz się na osobę. O kurka, pani. Dzień dobry, pani od historii.
Dzień dobry.
Wiesz co? Radzę ci uważać na te dziewczyny, co są na ławce. Patrz tam, o tam są.
Te maluchy wyglądają jak pięciolatki.
Co wyglądają, ale są naprawdę... Nie chcę nic mówić, ale to są najgorsze uczennice ever. Wiesz co? Nie powiem, co one mogą zrobić. O kurka. A dzień dobry, pani od WF-u.
Ta, ja też. Ale do widzenia.
Czy to jest pan od WF-u?
Ta, to jest pani nauczycielka od WF-u.
Taka mała?
Ta. Co? Może ktoś być niski? Ja na przykład jestem nawet niska.
No, jesteś w takim samym wzroście, tak jak ja.
No, możliwe.
Chyba tak.
Dobra, w ogóle jestem ta. Nie przedstawiła się.
Jestem Bridget.
No to hej, Bridget. W ogóle nie radzę naprawdę ci się zadawać z tymi dziewczynami, bo nie wiadomo, co ci zrobią. Jak się ja z nimi zadawałam, no nie wylały olej. Musiałam przez tydzień, nie mogłam się czyścić. Wiesz co, radzę się uważać tutaj. O nie. Ty zaświeciłaś tam? Proszę panią, ale o co chodzi? Widziałam tam z tyłu brudne ławki. Widziałam, że ty tam chyba naśmieciłaś. Co ty tu robisz? A proszę panią, ale to nie ja. Ty. Pogadamy na kolejnej lekcji matematyki.
Co to w ogóle jest? Za kogo ona się w ogóle ma?
Pania... To jest pani od matematyki i nie radzę ci z nią w ogóle zadawać. Może ci wstawić pałę, już kilka osób dała jedynki. Mi się jeszcze nie udało od niej załapać, bo miałam jakieś wymówki, ale naprawdę to trudno. Dobra. No, a w ogóle słyszałaś, że za niedługo będzie tu sklepik?
O, to fajnie.
A, i jakby co, radzę ci uważać na takiego rudego z białymi plamami.
A co niby mi zrobi?
Jedno słowo. Głupek. Klepie jak wszystkie dziewczyny po dupie. Pupie. Pupce.
Już się go boję.
Więc radzę ci uważać, nawet nauczyciele specjalnie go nadzorują, żeby nic nie robić. No proszę panią. W ogóle tutaj jest taki chłopak, co jakby coś z zagranicy i nie umie zbytnio po polsku.
Pup.
To on właśnie.
Pup.
To znasz jego język?
Nie, mówię tak jak on.
Wiesz, co do niego powiedziałaś?
Co?
Że jest brzydki jak but. Powiedziałaś teraz, że jeszcze brzydszy nawet od ryby śledzionej.
Co?
O ja nie. Wiesz co, poradzę ci, żeby nie mówić do niego językiem, bo on rozumie polski, tylko nie umie nim mówić.
Aha! Nie jesteś brzydki jak but.
A powiem ci...
Przepraszam.
Sorry.
A, w ogóle... <clears throat> Za niedługo będzie koniec lekcji.
Aha.
A będziemy mieli tylko ostatnią lekcję z panem wychowawcą. Dzień dobry. Dzień dobry. Panie królu.
Dzień dobry.
O ja nie, jaki to był? Widziałaś pana króla?
Tak.
O ja nie, jaki on jest... Aaa! Wiesz co, ja wzięłam wszystko, żeby się z nim porozmawiać z jego córką. Wtedy robiłam tyle foci na fejsa. Serio, ja mam bardzo dużo fotografii. A zapomniałam ci powiedzieć, jak się nazywa ten chłopiec, to właśnie mówi po innym języku. This.
DC?
Mhm.
Przecież to chłopiec.
To jest bo on pochodzi z innego kraju, gdzie poszło.
Nie wiem.
Dobra, bo z innego kraju i this to znaczy mieszaniec. Nie wiadomo, czy to kobieta, czy facet. Rodzice nie umieją rozróżnić płci. Ale to prędzej facet, moim zdaniem. Turrrr. O, trzeba na lekcję. O nie, ta dziewczyna. Widziałeś tam tę dziewczynę?
Mhm.
Ale to taka lalusia, co nie odchodzi od Gucia. To takiego ładnego chłopaka, mi się tam trochę podoba. A nie wyższe ode mnie się oczy. A widziałaś ich? To oni właśnie.
A.
Już co, postaram się zapoznać ze wszystkimi mało co uczniami, ale nie obiecuję ze wszystkimi. A w ogóle znasz panią dyrektor?
Panią dyrektor?
Powinnaś chyba z nią rozmawiać do dostaniu się do szkoły tej.
Jak ona wygląda?
No, ma takie ala tatuaże, ale to jest bardzo ładna pani.
Tak, wiem, która.
A jej siostra to taki wicedyrektor.
Aha.
I jeszcze też... Dobra. No to chodźmy na tę lekcję, bo się spóźnimy. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Piszcie, czy chcecie więcej tych odcinków o moim życiu w takiej formie i <laughs> no dzięki za oglądanie. Jak obejrzeliście do końca, może ten odcinek był nudny nawet, ale no...
Powoli będzie się rozkręcać, jeżeli będziecie chcieli jeszcze.
Racja. No to pa pa!